Poliwęglan czwórka czy szóstka? Odwieczne pytanie. Witam serdecznie, postaram Wam się w tym filmie y, szczegółowo pokazać, na czym polega różnica między poliwęglanem czwórką a szóstką. I y, mam nadzieję, że tym filmem ułatwię Wam wybór, bo czas zakupu szklarni trwa od stycznia praktycznie i tym filmem ułatwię Wam dokonanie właściwego wyboru. Ja kupiłam szklarnię z poliwęglanem szóstką, ale powiem Wam, że niepotrzebnie. Niepotrzebnie wydałam kasę na ten grubszy, jak to się mówi, poliwęglan, a zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Zapraszam do dalszej części. Tak wygląda przekrój poliwęglanu szóstki, czyli ma on te słupki, że tak powiem. No, już tak próbuję zobrazować te przestrzenie, te krateczki o wymiarach sześć milimetrów na sześć milimetrów na sześć milimetrów i na sześć, czyli to jest taki kwadracik. Tu próbowałam zaznaczyć, o co mi chodzi, że wszystkie ścianki mają e, rozmiar sześć, wymiar sześć milimetrów. Natomiast w poliwęglanie czwórce ta wysokość ma cztery milimetry. Czyli mamy wymiary sześć milimetrów, ścianka zewnętrzna, a cztery milimetry wysokość. Czyli automatycznie ta przestrzeń staje się mniejsza. W poliwęglanie szóstce przekrój milimetrowy miałby pole trzydzieści sześć, trzydzieści sześć milimetrów kwadratowych. Natomiast w czwórce dwadzieścia cztery milimetry kwadratowe, czyli mniejsza ta przestrzeń. Poliwęglan taki sześciomilimetrowy dłużej, ponieważ jest jak termos z większą tą przestrzenią powietrzną. Dłużej utrzymuje ciepło, ale jest niepotrzebny, jeżeli nie dogrzewamy tunelu. Taki poliwęglan, poliwęglan szóstka, moim zdaniem jest wskazany dla tych, którzy profesjonalnych już raczej, albo hobbystów, których, którzy będą dogrzewali szklarnię już w lutym i będą już w lutym wysiewali jakieś warzywa czy tam kwiaty, ponieważ taki poliwęglan będzie bardziej trzymał to ciepło z dogrzewania, czyli pójdzie mniej opału na, na utrzymanie odpowiedniej temperatury wewnątrz szklarni. Natomiast jeżeli my mamy szklarnie zimne, niedogrzewane, to bez sensu jest kupować taki poliwęglan. Poliwęglan czwórka wystarczy w zupełności, bo wtedy, kiedy my wysiewamy już w szklarni, to szklarnia z poliwęglanu czwórki znakomicie zda egzamin, jeżeli chodzi o swoją funkcjonalność. Tu widzicie taką wizualną, optyczną różnicę między poliwęglanem szóstką a czwórką. No próbuję na wszelkie sposoby Wam wytłumaczyć, na czym polega różnica. Zobaczcie, poliwęglan szóstka ma wyższe te ścianki sześciomilimetrowe, a poliwęglan czwórka niższe czteromilimetrowe. To wszystko, na tym polega ta różnica. I jeżeli mówię, że uda mi się zgromadzić kasę na następną szklarnię, to na pewno będzie to szklarnia z poliwęglanem czwórką. Nie ma sensu przepłacać. Owszem, człowiek sugeruje się różnymi rzeczami. Producent pisze, że czwórka znakomicie zda egzamin i tak dalej, ale patrzymy na cenę, no poliwęglan szóstka, szklarnia droższa. No to może, y, może producent robi mnie w bambuko, że tak powiem kolokwialnie, y, że chce upchnąć mi tą szklarnię z gorszym poliwęglanem. On nie jest gorszy. On jest do szklarni zimnych i to powinno być zaznaczone przy sprzedaży. Poliwęglan czwórka jest do szklarni, które nie są ogrzewane. Myślę, że w ten sposób wytłumaczyłam, o co chodzi i że podejmiecie jedynie słuszną decyzję przy zakupie szklarni. Dziękuję za uwagę.